Dobra, więc cześć, siema, witajcie z tej strony airo i was w kolejnym odcinku na moim kanale.
We'll break the bat, I know it. We've got the numbers.
E, jak pamiętacie, w ostatnim odcinku udało nam się pokonać jedno z dwóch tych jakby odbierających takich anten, nie wiem w sumie jak to mam powiedzieć, ale jedno z dwóch i teraz lecimy właśnie po drugie.
We just keep attacking. You heard what the Knight said. The bat's coming. Lock and load. Let's see if he's as good as they say. Are the sentries online? Affirmative. Can't lose this radar. It's the only thing stopping him from bringing that tank of his onto this island.
Tutaj widzicie, tutaj jest. E, pojedziemy sobie na ten punkt. Bożeż ty. Tego się nie spodziewałem.
The look on your face when you saw him. <laughs> Who'd have thought? The big bad Batman, scared of his own reflection.
No niestety też się przestraszyłem, ale... Hmm. Mamy pokonać. Ten jest chyba gruby, ale nie jestem pewien.
Can't believe he got out of those airships alive. We had some good men up there.
Oj. O fuck. O kurde. Tego nie wiem, dawno nie, nie grałem, więc może dlatego... Ach. Dobra, muszę... muszę... Znowu tutaj przegram? Umrę? Dobra, udało się. Dobra, udało się pokonać go. Oj! <laughs> Wyskoczyłem. Dobra, na początku powinien przylecieć ten przytupas. Ładnie w twarz. A teraz jego samego to łatwo pójdzie. No i na łatwości. Mhm, dobra, trzeba niżej pójść. Weź tutaj wejść, przeskoczyć. O, pomyliłem się wszystkich. Ale dobra.
When the cloud burst goes off, all those looters are gonna wish they left.
Chyba nie po tej stronie, tylko po tej. Było? Chyba nie.
Bat better be ready. It's almost time.
A, żeby dostać się do tego. Jak ja mam się tam dostać? Czekajcie. Idę tam, bo...
I, i dobrze rozumiem, to, to nie. To gdzie ja mam tutaj pójść?
Operations are saying he's brought in some backup. What kind of backup? Ever heard of Nightwing?
A.
Oh, Bruce, I know how you feel about this Arkham Wannabat. The same way I feel about those cheap Joker knockoffs you've got at the movie studios. There can only be one Joker, Bats, and it's me. I mean, you. Okay, us. Time we did the right thing. Massacre the lot of them and purify the Joker gene pool.
Trzeba sprawdzić, co tam jest jeszcze w środku. A. No.
I can use the remote hacking device to temporarily blind the sentry gun.
Hmm, no w sumie to by było mądre. Da się stąd. A.
It's not a bomb, it's a delivery system. It spreads the toxin. Probably cover a city this big in about twenty seconds.
The drone sensors are temporarily dis- I can use the remote hacking device to temporarily blind the sentry gun.
Tak. To jedno na razie. Dobra, po prostu przejdziemy. Yy, nie. Po prostu zniszczymy to. No, w sumie będzie łatwiejsze na później.
Riddler? No, it's Riddler.
Tutaj to na bank łatwo, bo jesteśmy od razu odkryci.
I'm sure of it. That's what I'm telling you. There's lots of them.
Może zakryci z drugiej stronie, o to mi chodziło.
You ever heard of Clue Master? You're kidding, right? That one leaves clues at the scene of the crime, not riddles.
Eee, liście trzy i niszczymy. Dobra, no to mamy to już załatwione.
Alfred, I've dealt with the radar.
Now there's just the trivial matter of the long-range missile launcher. Once it's been taken care of, I can deploy the Batwing to scan for the cloudburst.
I'm heading there now.
Okej, no to musimy dać dalej.
We've lost the second radar! He bypassed the sentry guns! How is that possible? Just keep the missile launcher in play. I control these skies.
Możesz ty, to tak działa. O, śmieszne.
Both radars are down. He's coming for us. Let him. He's used to fighting street punks. They're scared. I'm not. Don't underestimate him. So the Knight keeps telling us. You're all giving the Bat too much respect.
Jakby to zrobić?
You think he lasted this long on luck? Yeah, and it's about to run out.
Trochę to źle zrobiłem, ale może się uda po prostu ich jeszcze raz po prostu pokonać.
Use smoke to get away! Bastard's got everything!
Checking on man down. Where? Over here. Let's be quick.
Pójdźmy na górę. O to mi chodziło. Ściśnijmy, ściśnijmy X.
Guy's out cold. Bat hits hard. Bullets hit harder. Bring 'em on. Nothing we can do for him. We spread out. Get revenge.
Ach, nie udało się. Dobra, no to dalej próbujemy.
What? You survived everything I ever threw at you only to die now like this?
To nie jest. Dobra. Jeszcze raz. Lepiej. Nie umierając najlepiej. <laughs>
I thought the factory... Both radars are down. He's coming for us. Let him. He's used to fighting street punks. They're scared. I'm not. Don't underestimate him. So the Knight keeps telling us. You're all giving the Bat too much respect. You think he lasted this long on luck?
Hmm.
Yeah, and it's about to run out.
Robić tak lepiej chyba. Nic? A może stąd ucieknę? O, już. Fuck. Czemu nie mogę tam do nich skoczyć? Dobra. Mamy to. Trochę porobionych ich.
Okay, we lost him.
Dobra.
Search slow and careful now. Look at all these guys. He's picking us off. We can't afford to lose any more men.
Tak, znowu. Dobra, zobaczymy, jak już ich pokonam po prostu, bo wiecie, jak to wygląda.
Don't head towards the light, Bruce. It's not fair. They'll never let me in.
Dobra, jest tutaj końcówka, więc po prostu kończymy go. Udało się.
Gamma four status. Gamma four, do you copy?
Szkoda, że nie można otwierać tych skrzynek.
Sir, he's going for the defense shield.
The armor on the missile launcher's too thick for me to penetrate.
Jak mam to?
I need something with a little more punch. It's being protected by a defense shield. I can lower it in the control room.
Okej. Gdzie to ma być? Tam.
Aha, niżej, dobra. Niżej. Tak. Jakie to jest głupie, Stefanie. No dobra. Dobra, chodźmy tutaj. Wyżej. Tutaj schodami. No, to nie chcę. Człowiek. I możemy otworzyć. Jest tutaj ktoś? Na szczęście nie. A tutaj jest to. <clears throat> Używamy komputera.
I'll stay in the control room and bring the car in remotely. I can't let the militia get in here and re-enable the defenses.
Mhm.
Alfred, I need you to lower the bridges.
Of course, sir. I see you're making full use of the Batmobile's remote guidance system.
Dobra. Teraz musimy wszystkich pokonać, pójść na tamten wieżowiec i...
Sir, Batman's lowering all three bridges into Founders Island.
He's bringing the car to destroy the missile launcher. Deploy Strike Team Delta to target location now.
Yes, sir. What about the Batmobile?
Activate the Cobra Squadron. Run it into the ground.
Dobra.
Drone offline, sending a Cobra to support.
Dobra, łatwo.
There's a whole world of hurt coming your way, Batman!
On chce tutaj zjechać? Tak, chcę. Mam problem chyba. O nie.
Batman's at Drescher. I've got him.
Dobra, to chyba będzie przegrane.
That's a hit.
W ogóle czemu ja nie, nie uciekam stąd najszybciej? Dobra, uciekliśmy. Dobra, tak? O to mi chodziło.
Batman spotted an Otis bird.
Tak. Nie o to mi chodziło. Jezu. Co się dzieje? Dobra.
Confirmed hit.
Wow. Nie chcę tam, ja chcę do góry. Tak. Jak mam się ja tam dostać?
I got eyes all over this city.
Halo. No, jak ja mam się tam dostać? Czekajcie, może z tej strony. Nie. Dobra, po prostu ich pokonam teraz. Nie wiem, później spokojnie. O fuck, nie.
Enemy's been found. Riker Heights.
Hop.
Dobrze, że tego nie usłyszał.
Lost contact with a drone, sir.
Send backup now. What's Delta status, Sergeant?
Fuck.
Inbound, sir. About two clicks south of target location.
Nie. Pierdzielam. Pierdzielam. No jak ja mam tam pójść teraz? No.
Alpha targets on Perdition Bridge.
Szczególnie teraz.
I got him!
No. Jeszcze lub nie, ale to nie mogłem się ruszyć kompletnie.
Ah, well, that's what I get for betting it all on black.
To było takie wkurzające, ale dobra no. Jak przegrałem. Znaczy no nie przegrałem, ale... To znowu.
Sir, Batman's lowering all three bridges into Founders Island.
To dzisiaj odcinek będzie też taki bezsensowny.
He's bringing the car to destroy the missile launcher. Deploy Strike Team Delta to target location now.
Yes, sir. What about the Batmobile?
Activate the Cobra Squadron. Run it into the ground.
Mówimy, tam jest jeden. Co na razie na górze? Kompletnie nie wiem, jak mam to zrobić. Czy nie w tą stronę? Tak, on w tą stronę jedzie. Dobra, jednak nie.
We've lost one. Programming Cobra to respond.
Dobra, uciekamy jakoś.
Four still in operation. Drone was unable to acquire the target.
Resume normal patrol, Commander.
Sir.
Tak, wjechał na górę. Mi tutaj jedzie. Dobra, dobrze. Byliśmy. Fuck. Nie.
Batman's here.
Engage multiple units.
No nie.
Crush him!
Fuck.
Target hit!
Jezu, Boże święty. Jezu, jakie to jest zrąbane. Dobra, uciekliśmy jakoś. Ja mam H P, no. Jeszcze jeden hit i pewnie byśmy zginęli lub dwa. Kurde, no. Takie proste. Serio.
Where the hell did he go?
He was right there.
Dobra.
Get him!
On jest tam. Będzie jechał, ale mam nadzieję, że nie będzie skręcał. Jest duża możliwość. Tak. O nie.
Enemy spotted.
Burg.
No nie. Rozkminił.
He's here.
Fuck! Kurde no. Jezu. Nie, serio, jak mam to robić? No nie. Dobra.
Target's lost.
Dobra. Jeden będzie na pewno tutaj wjeżdżał. O, nie jest to dobre zagranie. Tutaj prawie wszystko. Tutaj są dwa, no. Zarąbiście. Cieszę się, że są dwa. A co i z tego? Dobra, musimy poczekać. Dobra, wiecie co, żeby już nie przedłużać, zaraz zobaczycie to wszystko, jak ja już to zrobiłem. Teraz to ja to zrobię. Sorry, ale udało mi się pokonać ich i po prostu było mówione, że coś tam i weszli tutaj i tak to
Okay, okay, I give up.
Raise the defense shields.
było.
Keep all access points covered.
Tak jest. Jak widzicie, tutaj mamy Dark Knighta.
Oh, seriously, he heard you boys coming from a mile away. Those pointy ears aren't just for show, you know.
Czy my jesteśmy nad nim? Bo mi się wydaje, że jesteśmy. No, jesteśmy.
Sir, the launcher is secure. As long as we control the skies, he'll never find it.
Ja bym wolał tego.
Good. Are we still on schedule?
We're entering the final phase.
Your patience will be rewarded soon.
There's no way he got out.
Dobra, tych trzech.
We had the door covered.
There are ways.
O, można było...
Perimeter's clear. No sign of target. Copy that.
Chcę tego.
He's gone, sir.
O.
Is he?
Looks like the bat's scared.
O, dobra. Ach, to było głupie.
Who are you?
Not yet, Dark Knight.
Aha. Czyli mogłem wszystkich, oprócz tego właśnie. Aha, dobra.
Here, this should help. Ready for a shock, Batman?
Kurde.
Coming through.
No to nieźle. Ach, to będzie trudne, ale mam nadzieję, że się uda mi.
Look out, Batman!
Predictable, Batman.
Ach, dostałem tego.
Can't hit me now, Bat. Come on, Batman, hit me.
Dobra, już to. Tak, nie to.
That was nothing.
Nie gadaj, że to zadziałało. Kurde. Powiem ci, że powiem wam, no w sumie. Nie wiedziałem, że to zadziała. Po prostu przez przypadek tam poszedłem i kliknąłem to i jednym słowem zabiłem grubasa jednym strzałem. Chyba. Tak?
The Arkham Knight. Tell me you have a name.
I don't, sir. Of the few Arkham Asylum patients who weren't recaptured and sent to Arkham City, none appear capable of organizing and leading such an assault.
He's not a ghost, Alfred. He's got training and a grudge. Widen the search to include anyone ever committed to Arkham because of me.
Sir?
You heard me.
That's a great many individuals, sir.
I know, Alfred. I'm trusting you to narrow it down.
Dobra. To powiem wam, że na tle tej, jako tego budynku, nazwy tego budynku, zakończę ten odcinek i mam nadzieję, że wam się wam spodobał, że zostawicie pozytywną ocenę, pozytywny komentarz lub też negatywny komentarz, ale tak, żebym się nauczył i mam nadzieję, że dobrze wam spędza czas i życzę wam udanego poranka czy też wieczoru, więc elo.